Witam, witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, gdzie codzienne motocyklowe nowości trafiają na nasze Otomoto. Za mną kolejna propozycja, tym razem jest to 125 ze stajni Yamahy, czyli dobrze wszystkim znana Yamaha MT 125 w wersji, która i moim zdaniem, i zdaniem wielu jest taką najfajniejszą generacją Yamaha MT, czyli tak naprawdę pierwszy jej wypust, potem te nowsze MT-ki, no niestety nie wszystkim się podobają, ale tak naprawdę nie o to w tym wszystkim chodzi. No i zobaczcie sami, Yamaha MT 125, czyli tak naprawdę motocykl, który już samą swoją pojemnością pokazuje, że jest to motocykl dla początkujących, ale przyznam szczerze, że oczywiście tutaj są dwie grupy docelowe. Jedna to są małolaci, jak ja to mówię, lat 16, którzy zdali prawko na 1, bo oni mogą już takimi motocyklami sobie legalnie śmigać, no ale też cała masa ludzi, którzy mają prawo jazdy na samochody, czyli prawo jazdy kategorii B od 3 lat, no i chcą sprawdzić siebie właśnie na motocyklu i chcą zobaczyć tak naprawdę, czy to będzie sprawiało im frajdę, czy to będzie strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o jakieś tam nowe hobby, czy tam, nie wiem, na przykład dojazdy do pracy albo do szkoły, a może się okazać, że to zupełnie nie ich bajka, no i oni nie tracili tego czasu na robienie prawo jazdy, no bo mogli spróbować swoich sił na 125. I powiem wam szczerze, producenci tych motocykli naprawdę już zaczynają tak kombinować, żeby to były motocykle jak najbardziej zbliżone do takich dorosłych już odpowiedników, no bo powiem wam tak, to jest motocykl, który wcale mały nie jest, mimo że 125 to się często skojarzy z takimi, no małymi, że tak powiem, kucykami, no to tutaj nic bardziej mylnego, naprawdę to jest już spory motocykl. Jakbyśmy postawili obok Yamaha MT-07, no to wcale nie będzie ona jakoś dużo większa, wręcz przeciwnie, myślę, że nawet wysokość fotela w 125 jest nieco wyżej, więc taki dorosły chłop, nawet jak sobie na ten sprzęt usiądzie, to on się czuje naprawdę jak na motocyklu. No i po to zostało to zrobione. Nawet niektóre zastosowania technologiczne uważam, że tutaj to jest taki przerost formy nad treścią, bo zobaczcie, mamy bardzo grubą ramę, bardzo grube zawieszenie w upside downie, czy których nawet często nie było w motocyklach z tych samych roczników w większych pojemnościach. Bardzo duża, pływająca tarcza, jeszcze z systemem ABS, dwutłoczkowy zacisk z przodu. No naprawdę siłę hamowania myślę, że jednokrotna 500 mogłaby pozazdrościć takiemu rozwiązaniu. Tym bardziej, że oczywiście sam motocykl już jest na wtrysku, sześciobiegowa skrzynia biegów, więc to sami widzicie, że jest tutaj sporo takich fajnych nowinek, które pomagają oczywiście przy zaczęciu tej przygody. No i myślę, że raczej no niestety choroba postępuje i po pół roku, czy roku, czy dwóch latach jazdy takim motocyklem z reguły idziecie na prawo jazdy i przesiadacie się na coś większego. Tak to właśnie w świecie motocykli wygląda. No ale słuchajcie, co dla Was udało nam się przygotować? No bo oczywiście motocykli w klasie 125 Trochę jest, ale prawda też jest taka, że jeżeli sobie już ten swój segment troszeczkę zawęzimy, czyli na przykład jesteśmy w klimacie nakedów, czyli takich motocykli, które nie są jakoś specjalnie ubrane w owiewki, czyli nakedów, czyli takich gołych, które charakteryzują się tym, że mają po prostu lampę tak jakby przytwierdzoną do całej tego układu kierowniczego i ona za nami sobie tak wodzi. Nie ma tutaj żadnych owiewek, czasz, jakichś dziwnych innych rzeczy. No to to jest taki motocykl stricte ukierunkowany raczej do jazdy miejskiej, no bo tutaj sprawdza się najlepiej, najfajniej, będzie bardzo zwrotny, zwinny, lekki. No ale oczywiście wiadomo, że jak to 125. Dzisiaj jeszcze nie wiecie, do czego wam ten sprzęt jest wam potrzebny. No może to są dojazdy do pracy, a może gdzieś tam jazda po lesie, a może gdzieś tam jakieś dalsze wycieczki. Na start myślę, że ważne, żebyście mieli motocykl w miarę uniwersalny, no i też w miarę wygodny, żeby nie było, że po prostu zrazicie się do tych motocykli, a tak naprawdę zawsze można go wymienić na inny, bo maszyn potem w świecie motocykli już dużych, czyli 125+, jest naprawdę sporo. No ale od czegoś trzeba zacząć. Tak jak wspomniałem tutaj, co charakteryzuje MTK? Silnik 15-konny, czyli maksymalna moc, jaką możemy mieć na prawo jazdy kategorii B czy A1, czyli no 15 koni mechanicznych. Ten silniczek właśnie taką mocą dysponuje. No oprócz tego motocykl, no tak jak Wam wspomniałem, duży, na wtrysku, bardzo prosty w obsłudze, prosty w serwisie, z racji, że jest to Yamaha, no to też mnóstwo części zamiennych, pod tym względem problemu mieć absolutnie żadnego nie będziecie. No i myślę, że też z ważnych informacji to jest trzymanie ceny, no bo dzisiaj na pewno w momencie wydania pieniędzy, czy zakupu motocykla będziecie musieli jakieś pieniążki wydać, no ale plus jest taki, że jeżeli Wam się ten sprzęt znudzi za rok czy dwa, bo albo będziecie szli na prawo jazdy, albo po prostu to nie będzie to i będziecie chcieli to sprzedać, no to tak naprawdę wystawiacie to w internet, sprzedajecie go praktycznie za tyle samo, co go kupiliście, no bo naprawdę one trzymają swoją wartość, no bo każdy chce 125. Powiem Wam szczerze, że gdyby była taka możliwość zakupu aż takiej ilości motocykli tylko w klasie 125, z pewnością byśmy to zrobili, bo jest to na pewno taki segment pojemnościowy, który cieszy się największą teraz popularnością, no bo każdy może tym jeździć bez prawa jazdy, więc na pewno ułatwia to i rozszerza to rynek zbytu. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Co ja dla Was tutaj mam? Yamaha MT-125 z 2017 roku. No i tu ciekawostka, MT-ki co do zasady w takiej budzie wychodziły od 2014 już roku, no ale pierwsze lata nie miały ABS-u. Po 17 roku, czyli tak jak jest ten egzemplarz, już ABS był w każdym jednym motocyklu, czyli jakby nie było już MTK po 17 roku bez ABS-u, tym bardziej w takim malowaniu one też wychodziły tylko od 17 roku. To mamy taki niebieski połysk połączony z czarnym matem, felgi mamy tak samo niebieskie. Myślę, że takie dosyć sympatyczne malowanie, jeżeli chodzi o MTK, tym bardziej, że na niebieski kolor zawsze ze stajni Yamahy no po prostu pasuje, no bo to się mówi, że to są niebiescy, Kawasaki są zieloni, tak samo tak jak tutaj właśnie Yamaha będzie te kolory niebieskie miała ich po prostu jak najwięcej. Oprócz tego motocykl Tak naprawdę cały w fabrycznej warstwie lakieru, czyli wszystkie te kolorowe elementy na tym motocyklu są fabryczne od nowości, z fabrycznymi naklejkami. Ma oczywiście jakieś tam stopę czasu na sobie, czy tam ślady użytkowania. Jest to 17 rok, więc to nie ma co tu kryć, że to jest maszyna już 8-letnia. Nie jest to jakiś najświeższy sprzęt, tym bardziej od niej wszyscy zaczynają. Ale no też nie ma tragedii. Uważam, że no oprócz tego, że ma jakieś tam parę rysek na zbiorniku, tutaj gdzieś tam ma jakieś delikatne przydarcie na samym rancie tego plastiku, no to i tak jest nieźle, no bo gdzieś tam te takie elementy plastikowe nie widać, żeby były jakieś, nie wiem, klejone, rzeźbione, nie wiadomo co. Całkiem fajnie estetycznie to wygląda. No same felgi, silnik, osprzęt też myślę, że sympatycznie, nie ma tutaj jakiejś przepaści. Jest troszeczkę doposażony. Na pewno zauważyliście akcesoryjną końcówkę wydechową. Fabryczna taka wielka, srebrna, brzydka pucha została zastąpiona oryginalną karbonową, czyli to nie jest jakiś tam fake, tylko to jest prawdziwy karbonowy końcówka wydechowa, więc jest bardzo leciutka, nam no troszeczkę odelżyło ten motocykl. Z DB Killerem, czyli teraz podczas gdy jest taka wkładka, ta tak zwana zwężka, no to ten motocykl brzmi tak w miarę sympatycznie, dużo lepiej niż fabrycznie już, ale jeszcze nie aż tak bardzo basowo. No oczywiście po wyjęciu tej wkładki ten dźwięk się zrobi taki dużo bardziej taki no basowy. No i tak naprawdę dla każdego coś innego. Jeżeli chcecie, żeby było głośno, wyjmujecie, jak chcecie, żeby było cicho, no to siedzi tak jak teraz. Więc jest jakaś tam możliwość regulacji. Oprócz tego macie podgrzewane manetki. I lewa i prawa rączka wam się tu grzeje, jest formą regulacji, tutaj macie taki specjalny guziczek i można sobie to regulować. No nie jest to jakiś niezbędny bajer, no ale oczywiście dla tych, którzy lubią sobie jeździć w każdych warunkach pogodowych, na pewno, czy tam nawet jeżdżą sobie do pracy, nie wiem, jak wyjeżdżacie o 6 rano, no to na pewno w dłonie będzie zimno, no bo zawsze te poranki są chłodne, czy tam jak wracacie późno, no to symboliczny bajer jest, działają, sprawdzaliśmy, więc podgrzewane manetki macie tutaj zainstalowane. Oprócz tego macie też tutaj na podkładzie ciemną szybę, zobaczcie, w sensie ciemną lampę, tutaj została ta przednia lampa przyciemniona, oczywiście teraz lampki się nie palą, więc jakby tego po prostu ten efekt jest najfajniejszy, ale oczywiście po zapłonie te lampki i docelowa żarówka też się będą świeciły. No jest to tylko folia, można to w każdej chwili zdjąć, nie namawiamy do jazdy nieprzepisowej, ale no przyznajcie sami, że jeśli chodzi o jakieś aspekty wizualne, no to robi ona niesamowite na pewno wrażenie. Taki gangus troszeczkę się tutaj z tego motocykla zrobił. No jakieś symboliczne jeszcze paski na felgi fluo, żeby troszeczkę jeszcze ten motocykl, że tak powiem, uwidocznić. Więc pod tym względem tak to wygląda. Jeżeli chodzi o czynności serwisowe, no to my mamy w zwyczaju każdy motocykl przepatrywać na tyle, żeby no wam ułatwić ten zakup, żebyście nie musieli na start od razu ładować pieniędzy na serwis. Tak też było w tym przypadku. Dostajecie nas taką książkę serwisową, w której będzie wpisany serwis olejowy. Więc macie nowy olej w silniku z danym motulem i nową świecę, czyli taką podstawę, którą robimy prawie w każdym motocyklu. No ale oczywiście też przejrzeliśmy wszystkie pozostałe podzespoły. Macie dobry akumulator, macie praktycznie nowy komplet opon, zobaczcie z tyłu opona, która zrobiła moim zdaniem kilkadziesiąt może kilometrów, Michelina Taki sam model opony, który wychodzi w niej jako nowy. Przednia Michelina tak samo bardzo ładna, też niedawno wymieniana. Myślę, że zdecydowanie daleko jej do wymiany. Przednia tarcza z tylną z klockami w porządku, napęd fajny, zawieszenie suche. No i sam silnik bardzo ładnie pracuje, więc od tej strony też bez dokładu. Motocykl prosty, bezpieczny, można przejechać się, puścić kierownicę, jedzie tak jak należy, więc od tej strony, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, tak samo jest w porządku. Sam silnik, oryginał, fabryczne uszczelki, oryginalny cylinder, oryginalne kapki boczne, wszystko tutaj jest w serii, bardzo ładnie zachowane. Dwa kluczyki do motocykla, oryginalna instrukcja obsługi, książka serwisowa, jest taki typowy, że tak powiem, komplet. 27 tysięcy przebiegu. Uważam, że jak na motocykl 8-letni to jest naprawdę niezły wynik, jak na 125 tym bardziej. No myślę, że drugie tyle śmiało każda jedna 125 powinna zrobić, nawet podejrzewam, że przebiegi na poziomie 60, 70, 80 też będą możliwe, jeżeli oczywiście zachowacie odpowiednie interwały serwisowe, o czym Wam oczywiście też na miejscu powiemy, więc jeżeli wpadniecie do nas, nie bójcie się, jest tutaj czterech sympatycznych chłopaków, każdy Wam chętnie opowie o motocyklach co do zasady, no ale też jakichś takich fajnych szczegółach dotyczących konkretnych modeli, no bo mieliśmy tego już sporo, znamy te motocykle, znamy Yamaha MT, przerabialiśmy ją niejednokrotnie, więc troszeczkę o tych motocyklach wiemy. Zapraszam Was oczywiście serdecznie. No bo co do samej pracy silnika, jednocylindrowa jednostka, no ale tak jak słyszycie, teraz jest włożony DB Killer, więc ten dźwięk jest taki troszeczkę bardziej tłumiony, ale już nie jest źle, już nie jest to skuter, no bo na fabrycznych wydechach, no to te MT-ki, no takim skuterkiem zajeżdżają. Tutaj jest już troszkę sympatyczniej. Zresztą też przyznajcie, że z tą wkładką wygląda to dosyć komicznie. No po wyjęciu to też nabierze aspektów wizualnych. No i co, kochani, zapraszam Was serdecznie do nas do Żardowa. Jaśminowa 20 MotoRW, wpadajcie. Zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach. Będziecie mogli sobie usiąść, przymierzyć, a nawet przejechać. Więc zapraszam Was serdecznie. No i co? W przypadku, gdy Wam się motocykl spodoba, oczywiście będziecie mogli nawet, no, pomożemy Wam go zapakować na Wasze auto, jeżeli takowym przyjedziecie, ale możemy Wam go też dostarczyć w każde miejsce w Polsce. Wystarczy zadzwonić, zapytać, przekierujemy Was dalej, w sensie no tam wycenimy Wam ten transport. Jeżeli się zdecydujemy, no to będziemy coś tam w tym temacie działać. Jeżeli będziecie chcieli kupić motocykl na raty, to Was właśnie, tak jak mówię, przekierujemy dalej i postaramy się z finansowaniem Wam pomóc. Więc opcji jest, a opcji. Wpadajcie koniecznie, będziecie mogli też porównać ten motocykl z innymi, więc zapraszam. Jeżeli za to szukacie motocykla, ale wiecie, że to jeszcze nie jest ten, no to koniecznie zostawcie subskrypcję na tym kanale na YouTubie, wtedy będziecie mogli na bieżąco śledzić wszystkie nasze nowości. A jeżeli Wam wygodniej to robić na Facebooku czy Instagramie, to tam też jesteśmy i tam tak samo na bieżąco Wam to relacjonujemy. Ja tymczasem więc odmeldowuję, widzimy się na kolejnej prezentacji, mam nadzieję. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia. Lewa w górę. Siemanko, hej.